Oczywiście swoją rolę będą miały do wypełnienia instytucje takie jak Straż Pożarna, Wojsko Polskie. Natomiast częścią tego systemu, który ma zadziałać, kiedy dojdzie do sytuacji zagrożenia, jesteśmy my. Są nasze reakcje, nasze przygotowanie. I twoja rola, tutaj poradnik kładzie o dziwo nacisk na to, czego byśmy się być może nie spodziewali, to budowanie relacji. Budowanie relacji z osobami, które mieszkają blisko ciebie, bo warto wiedzieć, kto może potrzebować wsparcia, a kto może je zaoferować. Warto też zaangażować się w inicjatywy sąsiedzkie, grupy informacyjne czy tworzenie list kontaktowych, które mogą usprawnić twoje, wasze działania w trudnych warunkach. Skorzystaj też, zachęca poradnik, z dostępnych narzędzi wspierających lokalną społeczność, jak na przykład szkolenia, ćwiczenia czy budżet obywatelski. Czyli znowu wszystkie te pierwsze trzy punkty dotyczą relacji, wzmacniania siebie, poznawania potrzeb i możliwości swojego otoczenia i budowania ich, wzmacniania ich. No i dalej zacznij działać na przykład w Ochotniczej Straży Pożarnej, organizacji humanitarnej, klubie sportowym czy stowarzyszeniu. Następny punkt. Zostań wolontariuszem i nieś wsparcie tam, gdzie jest najbardziej potrzebne. Do wolontariatu możesz zachęcić też przyjaciół lub sąsiadów. Te dwa następne punkty w moim odczuciu mówią o tym, by zaangażować się w instytucjonalną bardziej formę. I tutaj naprzeciw tej potrzeby wychodzi program Rodzina Gotowa na Trudne Czasy. Razem z nami możesz przygotować się na trudne czasy. Już w najbliższym czasie szkolenie z pierwszej pomocy. Będziemy się uczyć, w jaki sposób można korzystać z apteczki pierwszej pomocy. Będziemy konkretnie uczyć się tamowania krwotoków, także obfitych krwotoków. Będziemy poznawać podstawowe zasady udzielania pierwszej pomocy. Będziemy uczyć się tego, kiedy tej pomocy udzielać, a kiedy od niej się powstrzymać, bo i tak może być. Więcej informacji znajdziesz na stronie internetowej pieczarki i przyjaciele edu.pl.